Który ubiegłoroczny cykl roweru kończył na miejscu 10., ale my czekamy teraz już na drugi skok Kamila Stocha. Wczoraj drugi na półmetku, ale w drugiej serii trafił na niekorzystne warunki wietrzne. A zatem trzymajmy kciuki za Kamila i za pogodę, aby ten wiatr mu sprzyjał. Wydaje się, że jest dobry, że jest pod narty. Kamil na progu i już w powietrzu Polak. Ładnie leci, ładnie złapał noszenie. Piękny skok Kamila! Będzie liderem, będzie dzisiaj na podium. A zatem brawo, trzykrotnie stał tutaj już na podium pod skocznią Lysgårdsbakken. Był trzeci w 2011, a później wygrywał w 2016 i w 2018 roku. 139,5 metra, najdłuższy skok serii finałowej. Kamil Stoch wykorzystał sprzyjające warunki, bo miał wiatr o sile 1,2 metra na sekundę pod narty. Będzie miał odjętych 12 punktów, ale to nie przeszkodzi mu wyprzedzić Żigę Jelara, który też bije brawo dla wielkiego mistrza, jakim jest Kamil. Brawo Kamil! Będzie dzisiaj Polak na podium tych zawodów. Spójrzmy jeszcze na to potwierdzenie. Tak, nie ma wątpliwości. O 5,3 punktu wyprzedza Słoweńca. Polak jest liderem. No i pozostała nam już tylko dwójka, Dawid Kubacki i Timi Zajc.
Brawo, brawo, brawo.
Notę 58 punktów, blisko ideału. No i wygrał dzisiaj zdecydowanie przed Żigą Jelarem i Timim Zajcem, dwóch Słoweńców. Zatem dzisiaj na podium Słoweńcy też mają powód do radości. Wczoraj wygrał Peter Prevc, który dzisiaj był piąty.